Więc położymy detal naprzeciw czujnika środkowego. Wciskamy przycisk Start. Produkt dojeżdża do czujnika po prawej stronie, no i mamy zatrzymanie. Więc to jest jedna funkcjonalność. Druga funkcjonalność, jeżeli uruchomimy transport, wciśniemy stop, więc jeżeli produkt jest pomiędzy czujnikami, więc tutaj jest na samym środku mniej więcej, więc jeżeli teraz wciśniemy przycisk Start, no to też możemy wznowić transport produktu. Więc w tej lekcji zajmujemy się właśnie wznowieniem transportu. Zapraszam do lekcji.
W ramach tego ćwiczenia zostało dodane wykorzystanie pamięci w postaci markerów lub inaczej mówiąc flagi. Kod programu został zoptymalizowany w taki sposób, aby rozwiązać problem z wznowieniem ruchu taśmy, gdy produkt był zatrzymany pomiędzy czujnikami. Dzięki wykorzystaniu pamięci sterownik P L C może przechowywać informacje o stanie transportu i podejmować odpowiednie decyzje. Poprzez zdefiniowanie zmiennych pamięci oraz warunków w kodzie programu możliwe jest kontrolowanie ruchów taśmy. Dzięki temu rozwiązaniu możliwe jest sprawnie zarządzanie procesem produkcyjnym.
Dzień dobry. W tej lekcji rozwiążemy problem, który widziałeś ostatnio z wznowieniem ruchu taśmy, gdy produkt został zatrzymany pomiędzy czujnikami. No i tutaj przyda się pamięć. Zobaczmy treść zadania, co dokładnie będziemy robić. Więc to, co mamy na szaro, zrobiliśmy już w poprzedniej lekcji. No i też tak naprawdę sprawdziliśmy, co się dzieje, gdy zatrzymaliśmy transport pomiędzy czujnikami. Gdy produkt był pomiędzy czujnikami, wciśnięcie przycisku stop spowodowało, że już wciśnięcie, kolejne wciśnięcie przycisku start, ruch się nie wznawiał. No i tutaj skorzystamy z pamięci. Więc sterowniki mają dużo pamięci, więc warto z niej skorzystać. No i tutaj jeden ze sposobów, kiedy ta pamięć się przyda.
Stałych widzów, jak również nowych, proszę o pozostawienie łapki w górę na potrzeby algorytmu. A teraz przechodzimy do T I A Portal.
Czyli zaczniemy od zdefiniowania utworzenia zmiennej, czyli w drzewie projektu wykorzystamy folder tagi sterownika P L C. No i tutaj dodamy sobie nową tablicę, zmienimy jej nazwę, czyli flagi pa- pamięci z pamięci. No i dodamy komórkę, czy detal jest na linii. No i tutaj oczywiście przedrostek, że ta komórka pamięci należy właśnie do określonego obszaru. Więc typ zmiennej, no to oczywiście typ określający bit, czyli typ bool. No i adres możemy wpisać ręcznie. Możemy tutaj wybrać z listy rozwijanej. Więc to jest drugi sposób, jak zdefiniować pamięć. Czyli tutaj obszar M nas interesuje. W polu adres wpisujemy numer bajtu, więc tutaj wykorzystamy bajt dziesiąty, no i numer bitu od zera do siedmiu, więc bit zerowy. No i tutaj już mamy tą wartość wprowadzoną. No i teraz już do tej zmiennej, do tej komórki pamięci można odwołać się w kodzie programu. No i po niższej linii możemy zapisać kolejny warunek już z wykorzystaniem tej zmiennej, czyli zapiszemy instrukcję warunkową if i sprawdzimy czujnik po prawej stronie, czyli czy produkt już dojechał, czyli czy już nie jest pomiędzy czujnikami, więc sprawdzamy stan wysoki z tego czujnika. Jeżeli taki stan jest, no to zmienną, którą właśnie przygotowaliśmy, zapisujemy do niej stan niski. No i dalej kolejny warunek. Sprawdzimy, czy taśma ruszyła. Czyli czy zostały spełnione warunki, żeby ta taśma ruszyła. Więc jeżeli te warunki zostały spełnione, taśma ruszyła, no to wtedy możemy tą komórkę pamięci, którą przygotowaliśmy, ustawić w stan wysoki.
Czyli informacja, że ten produkt jest już pomiędzy czujnikami. I trzeba oczywiście zakończyć instrukcję warunkową if. Więc jeżeli pojawia się zmienna, to tutaj musimy zapisać warunki, kiedy ta zmienna ma mieć wartość zero, a kiedy ma mieć wartość jeden. Więc to właśnie tutaj zrobiliśmy. No i teraz już można odwołać się do tej zmiennej w kodzie programu. Więc raz, dwa razy, czy ile razy potrzebujemy. No i tutaj właśnie dopiszemy, czy rozpiszemy bardziej warunek na włączenie. Więc tutaj mamy tylko warunek, jeżeli jest produkt obecny na czujniku, a nas jeszcze interesuje możliwość uruchomienia też później, czyli interesuje nas lub. No i sprawdzenie tej komórki pamięci, którą właśnie przygotowaliśmy. Czy ona ma wartość jeden. No i tutaj warto dodać nawiasy, że nas interesuje właśnie, tak jak mamy zaznaczone nawiasy, to co jest w nawiasach, to jest składnik AND. A relacja pomiędzy czujnikiem a komórką pamięci to jest lub. Więc tutaj jest bardzo istotne, że ta zmienna ma mieć jakby stanowić bypass dla czujnika. Więc jeżeli czujnik już nie wykrywa obecności, no to mamy pamięć, mamy tą informację zapamiętaną. No i teraz możemy zaprogramować sterownik.